Trochę się pobudowało ostatnio. No to czas na jakąś przygodę. Ja znowu źle ustawiłem kamerę. Okej. Witajcie, witajcie, z tej strony Peaceful Gamer Boravocado. Witam was w tak lśniącej zbroi w piątym epizodzie serii Minecraft Let's Play z modami. Nie bez powodu się tak odstroiłem dziś, bo dziś w końcu wyruszamy do Netheru. Jedynie trzeba postawić portal. O kurde. A chciałem tak na bogato pełny portal postawić. No trudno. Najważniejsze, by działał. No to hop. Wow. Wow. No, w niezłe miejsce mnie teleportowało. Dzień dobry. Nie pamiętam, kiedy byłem w Netherze. Odkąd pamiętam, to zawsze na powierzchni grałem i budowałem. Jakiegoś planu przybywając tutaj nie przygotowałem, więc zacząłem od zbierania trochę kwarcu. Co do jasnej anieli. Co to do licha było? Skąd te wybuchy? Gast, żeż ty w mordę! Przeszkadzasz mi w spokojnym eksplorowaniu Netheru. Gdzie on? I się okazało, że jak nagle się gast pojawił, tak i szybko rozpłynął się w powietrzu. Ale przynajmniej mogłem dalej zwiedzać sobie ten piekielny wymiar. I akurat bazaltowe delty nieopodal portalu się wygenerowały. A to oznacza... Paleta dostępnych materiałów do budowania się powiększy.
W sumie ciekawy i zarazem niebezpieczny teren z tych bazaltowych delt jest. Ale jak widzicie, niestraszne mi były te kałuże lawy i skaczące magmowe kostki. No i na tym bazaltowym terenie się forteca ubudowała. I widerowy szkielet mi na powitanie wyszedł. Ale swojej głowy po pokonaniu to mi nie chciał oddać. Trochę nudnawa ta forteca, więc trochę materiałów postanowiłem wydobyć. Ale nie skończyło się to dobrze. No to czas na rundę drugą w zdobywaniu fortecy. Nie. Przemilczmy to. Patrzcie Państwo, do czego się dokopałem. Nie spodziewałem się tak szybko odnaleźć pradawne zgliszcza. Runda trzecia! Tym razem przeciwnikiem stał się Blaze. I miałem szczęście, czy też nieszczęście, natknąć się na ich spawner. No i dość owocne to moje pierwsze wizyty w Netherze. Tyle materiałów zebrałem w konkretnym dość celu. Trzeba ładnie ogarnąć piwnicę i ogarniemy ją w netherowym stylu. No to jeszcze tylko tu. I jeszcze Brutusa na dół zabierzemy.
No i git. Piwnica gotowa. Czas na dobre odpalić portal. A co to, że co? Kłakin? Że co? Kłakin? Toś ty?